Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić zdjęcie kontaktu oraz plakat kontaktu w telefonie iPhone siedemnaście. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu. Tutaj wybieramy kontakt, którym chcemy dodać zdjęcie. Następnie w prawym górnym rogu wybieramy opcję edycja. Naciskamy jeszcze raz edycja i tutaj możemy dodać sobie nasze zdjęcie kontaktu. Możemy wybrać opcję zdjęcia i w tym miejscu wybierać opcję kamera, aby wykonać w tym momencie zdjęcie, które ustawimy jako zdjęcie naszego kontaktu. I możemy użyć lub zrobić nowe zdjęcie. Możemy tutaj też wybrać sobie z biblioteki zdjęć, czyli z naszej galerii. Możemy sobie wybrać jakieś zdjęcie i je ustawić. Do tego mamy różne edycje z różnymi filtrami lub też możemy sobie dowolnie przycinać nasz, nasze zdjęcie. Następnie możemy sobie ustawić memoji. Wybieramy sobie ikonkę emoji, która będzie na tym zdjęciu. Możemy też nacisnąć tutaj, aby wybrać awatara, czy też na przykład inne emotki. Jeżeli sobie już coś wybierzemy, naciskamy dalej i możemy też edytować je w różny sposób. Możemy też je przycinać lub od nowa wymienić naszą emotkę. Możemy też wybrać monogram. Będzie to mm, pierwsze dwie litery, czyli inicjały naszego imienia oraz nazwiska, a raczej kontaktu, który się tu znajduje. Możemy też sobie nacisnąć tutaj na te literki, aby tak samo zobaczyć więcej opcji edycji. Możemy też tutaj zmienić czcionkę sobie, zmienić grubość, jak i kolor. I na samym dole mamy emoji. I tutaj możemy sobie wybrać emotki z naszego telefonu i tak samo zmienić sobie kolor. Jeżeli naciśniemy w tym miejscu, będziemy mogli wybrać inną emotkę. Następnie możemy wybrać sobie od razu plakat. I tutaj tak samo mamy identyczne opcje tak naprawdę, czyli mamy znowu zdjęcia kamera, czyli w tym momencie robimy zdjęcie i ustawiamy, biblioteka zdjęć, czyli robimy zdjęcie, yy, przepraszam, wybieramy zdjęcie z naszej galerii. Możemy wybrać memoji, czy też monogram. Nie mamy tutaj tylko opcji mm, emotki.
I jeżeli już sobie wybierzemy, tu jeszcze możemy wybrać mm, kustomizację, aby zmienić jednak jakoś wygląd jeszcze tego dodatkowo. Możemy zmienić inicjały, więcej nawet y, liter napisać, bo trzy aż. Dajemy sobie gotowe i zapisujemy w prawym górnym rogu. Wybieramy tylko awatara i zatwierdzone. Mamy ustawiony plakat oraz awatar naszego kontaktu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!